Państwo, ja zawsze się cieszę, jak gdzieś przyjeżdżam, jest tłum ludzi, którzy rozumieją, w jakim świecie żyją mimo tej propagandy i popierają to, żeby przywrócić normalność, ale kiedy przyjeżdżam na Podkarpacie, to jestem wyjątkowo szczęśliwy, choćby dlatego, że od wielu lat mieszkam w Krakowie, ale wychowałem się, skończyłem liceum na Podkarpaciu, wychowałem się pod Jasłem, skończyłem liceum w Jaśle i bardzo zawsze się cieszę, kiedy wracam do tego jednego z ostatnich bastionów normalności, do normalnych ludzi, którzy, prawda, wychodzą na pole, a nie na dwór i tak dalej. To zawsze przyjemne. Wiecie Państwo, bo ja muszę jeździć do tej Warszawy. To jest najcięższa praca, jaką wykonywałem w życiu, bo muszę jeździć do Warszawy. Wiecie Państwo, czemu oni wychodzą na dwór? Bo my po prostu z dworu wychodziliśmy na pole doglądnąć prac, prawda? Oni z pola szli na dwór, prawda, po prośbie i już tam szli i zostali. To dla mnie zaszczyt, że mogę przemawiać w Przemyślu, w którym mieliśmy tak rekordowy wynik jako Konfederacja, bo to nie świadczy dobrze o nas, <laughs> tylko to świadczy dobrze o was. Niestety, jak powiedziałem, Podkarpacie jest jednym z ostatnich bastionów normalności, który jeszcze jakoś się przed propagandą broni. Natomiast niestety generalnie żyjemy w czasach dyktatury zagranicznych korporacji, które robią wszystko, żeby normalny człowiek, żeby rodzimy polski biznes nigdy im nie zagroził. Dlatego właśnie żyjemy w świecie, w którym depcze się wolność słowa i wolność osobistą, bo wolność to jest podstawowy wróg każdej takiej dyktatury. Żyjemy w świecie niewyobrażalnej, absolutnie niewyobrażalnej biurokracji, bo jak prawo jest jak pajęczyna, to bąk się przeciśnie, te wielkie korporacje, prawda, zagraniczne, a ugrzęźnie muszyna. Wielkie korporacje stać na prawników, tabuny prawników, którzy pozwolą im się odnaleźć w tym gąszczu przepisów i skorzystać jeszcze na tym. Natomiast nie stać ich na uczciwą konkurencję z rodzimym polskim biznesem, prawda? Zresztą tutaj Grzegorz Płaczek przed chwilą wspomniał o cukrowniach i przypomniał mi się doskonały, choć tragiczny przykład. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jak to było, ale Unia Europejska lata, lata temu nagle wprowadziła coś takiego jak, uwaga, limity produkcji cukru dla Polski. Limity produkcji cukru. My mieliśmy swoje wielkie cukrownie, a skoro są limity, to cukrownie nie mogą produkować tyle, co normalnie, więc nie mogą się utrzymać, nie mają wystarczająco dużo pieniędzy, żeby się utrzymać, więc zaczęły upadać. No i wtedy przychodzi dobry wujek z zachodu, z tego postępowego, rozwiniętego demokracji, prawda, z Niemiec przychodzi I mówi, że my tu wykupimy te cukrownie, bo nas stać, my jesteśmy tak wspaniali w gospodarce, w biznesie, że podniesiemy te cukrownie, a wy dzięki temu zachowacie miejsca pracy. No i wykupili nasze cukrownie. I co wtedy po wykupieniu? Unia Europejska zniosła <laughs> limity produkcji cukru. Tak? To jest przykład, jak przepisami biurokratycznymi właśnie niszczy się rodzimy biznes na korzyść tych, którzy w Unii Europejskiej rządzą i poprzez Unię Europejską załatwiają swoje interesy. Żyjemy w niewyobrażalnej biurokracji i co prawda wielkich korporacji nie stać na uczciwą konkurencję z naszymi firmami, ale stać ich na lobbystów, na łapówki, żeby właśnie tą biurokrację zrobić tak, żeby ona wycięła tą konkurencję, a ich promowała. I dlatego żyjemy też w świecie horrendalnie wysokich podatków. Bo podatków wielkie korporacje nie płacą, na przykład niemieckie markety, prawda, tam się zmienia miejsce, szyldy się zmienia, to jest nowy market w nowym miejscu, jest tam ileś lat bez płacenia podatków, a ci, którzy muszą płacić podatki, polskie firmy przez to nie mogą się rozwinąć na tyle, żeby stanowić dla nich konkurencję. Żyjemy wreszcie w czasach chorej, agresywnej, lewackiej propagandy. Dlaczego? Dlatego, że jak powiedział świętej pamięci Bogusław Wolniewicz, wielki polski filozof, spośród ujemnych cech lewactwa najwydatniejszą jest głupota, a ogłupione społeczeństwo to społeczeństwo, którym łatwo jest sterować. Właśnie dlatego nas się ogłupia tymi 69 płciami, prawda, i tak dalej. Młodzi ludzie to łykają i już nie wiedzą, co myśleć, prawda? No więc żyjemy w czasach tej propagandy i jeśli chodzi o kontrolę, to żyjemy w czasach, w których coraz śmielej, powoli, plasterek po plasterku, likwiduje się gotówkę, dlatego że świat bez gotówki to jest świat pełnej kontroli nad pieniędzmi. Krótko mówiąc, żyjemy w czasach nowoczesnej komuny. Zmieniło się tylko to, że zamiast tych zakładów komunistycznych pracy mamy właśnie te zagraniczne korporacje, a zamiast deklaracji kiedyś dumnej, prawda, dla działaczy partyjnych jestem komunistą, ponieważ to już jest niemodne, to teraz jest deklaracja jestem uśmiechnięty. Nie mamy, prawda, tutaj komunistycznej koalicji, choć w istocie taka jest, ale uśmiechniętą koalicję. Ale my, i mam nadzieję, że my wszyscy razem nie damy sobie ohydzić uśmiechu, nie damy sobie odebrać wolności, nie damy sobie odebrać normalności i nie damy sobie odebrać radości życia. Dobrze mówię? Dobrze. I ten tu będzie przodownikiem.
Zapytam więc was, pan jest ekspert od tego, jak jest, czy w czasach totalizmu chcecie przywrócenia wolności? Chcecie? Czy w czasach socjalizmu, biurokracji, wysokich podatków chcecie przywrócenia wolności gospodarczej? W czasach chorej propagandy, prania mózgów naszym dzieciom chcecie przywrócenia w szkołach i w mediach normalności? Wy tego chcecie, my tego chcecie i tego chce Sławomir Mentzen. Ale jest wielu ludzi, która mówi, oczywiście, że macie rację, świat jest chory, fajnie by było wrócić do normalności, ale tego się nie da zrobić. Trzeba wybrać mniejsze zło, tak? Zamiast tych socjalistów, to tych socjalistów z zgryzem zęba po prostu, prawda? Ale Albert Einstein mówił takie słowa, że zawsze jest tak, że wszyscy mówią, że czegoś nie da się zrobić i wtedy przychodzi ktoś, kto o tym nie wie i to robi. I zdradzę wam tajemnicę, bo ja znam Sławka Mentzena od ładnych paru lat i on ma ogromną wiedzę, ale to między nami, nie mówcie nikomu, akurat tego, że się nie da, to on nie wie. On tego nie wie i on to zrobi. Ale moje pytania były tendencyjne, prawda? Może są ludzie, którzy chcieliby inaczej, więc zadam jeszcze inne pytanie. Czy chcecie, żeby z waszych pieniędzy, zabranych w podatkach, z waszych ciężko zarobionych pieniędzy, finansować zasiłki socjalne i dotacje dla Ukraińców? Czy chcecie, żeby podręczniki do historii w szkołach pisali Ukraińcy i Niemcy? No właśnie. Czy chcecie zrezygnować z samochodów, samolotów, jedzenia mięsa w imię walki z płonącą planetą? Nie. A czy chcecie może nowocześnie, jako nowocześni demokraci, Europejczycy, otworzyć szeroko granice na przybyszów z obcych kręgów kulturowych, żeby ulice naszych miast wyglądały tak jak ulice na zachodzie? Nie! No właśnie, no to teraz już nie tylko wiemy, na kogo głosować, ale wiemy, na kogo nie głosować. Nie głosujemy na żadnego kontrkandydata Sławomira Mentzena. Czas skończyć z rządzącym Polską od dekad popisem. Czas przywrócić normalność. Mentzen 2025. Dziękuję bardzo.